Jak widać, pada deszcz i jak widać, założone rynny, tu jest jedna rynna, tu jest druga rynna, spowodowały, że w końcu mam w miarę sucho pod carportem. No, tutaj z końcówek oczywiście pada, no ale trudno, żeby nie padało. Tego są końcówki rynien, żeby z nich padało. Także polecam carport jako miejsce, gdzie sucho, można sobie trzymać samochód. On też pomaga w czasie mrzawek, bo wtedy ten opad marznącego deszczu zatrzymuje się, czy mgły zatrzymuje się na carporcie i mamy auto bez konieczności skrobania szyb. No i oczywiście jak jest śnieg, no to też nie musimy auta czyścić. A, pokażę Wam przy okazji przebieg. 408 km przejechałem. 5,5, 5,6 litra na 100 km, minus 5, minus 0,5 kWh, czyli doładował mi się samochód bardziej. Długoterminowo 3802 km, spalanie 3,3 litra na 100 km i 7,9 kWh prądu na 100 km. Myślę, że ten wynik daje do myślenia wszystkim Wam, którzy uważają, że auto hybrydowe jest fajne.